No tak, czyli co? Spokojnie sobie ruszamy, samochodzik odpaliliśmy, jesteśmy na automacie, 10 mm niżej, 4 litry, 450 koników do dyspozycji kierowcy. No naprawdę można się w tym zakochać. Dla wszystkich tych, którzy chcą, jakby to powiedzieć, poczuć, o czym my mówimy, polecam gorąco, trzeba wpisać Bestia, która mnie urzekła. Ja po prostu absolutnie zgadzam się z tym redaktorem, który opisał ten samochód w taki sposób. Wszystko jest pod kierowcę. To jest tak jakby uszyte na miarę. Reakcja na nogę, która naciska na gaz, jest naprawdę niesamowita.
Potwierdzam.
No tak, niesamowita.
<laughs>
Tutaj oczywiście, że nie chodzi o to, żeby robić jakieś wielkie, szybkie jazdy, ale generalnie jest to nieprawdopodobne zjawisko. Musimy troszeczkę tu pomanewrować, taka mała ta, bo mamy nisko zawieszone autko z przodu i musimy się tu złamać. O! Niektórzy mówią, że może kierownica trochę za gruba. No ja się z tym nie zgadzam. Jest to rzeczywiście bardzo wygodne urządzenie. Dla kierowcy nie tylko nawigacja, ale na postoju również możliwość korzystania z DVD. Pokażemy to, zatrzymamy na chwilkę autko, bo wtedy możemy włączyć sobie oglądanie telewizorni, co jest też, no może nic wielkiego, ale szczególnie gdzieś, gdzie czekamy długo, czy w korkach, można sobie rzucić oczkiem. No, tylko musimy to otworzyć. A, my zmieniliśmy płytkę, nie mamy w tej chwili płytki, to nic nie zrobimy. Nie pochwalimy się tym, jedziemy dalej.
Bullet knockout i promocja i kariera. Łukasz Maszczyk się popisał ostrą jazdą. Medalami dzisiaj błyszczy orle gniazdo. Stajnia Demy wzięła ring na długie lata. Ma na koncie już juniora mistrza świata. Dema Promotion na jubileusz. Prezes Milewski dziś jak Orfeusz. Dumny zastępca prezesa brat. Demie stuknęło 14 lat.
4 lata temu na rocznicę firmy kapela z Nadbaryczy ułożyła taką piosenkę. Szybko czas leci, już jest 18.
Dostaliśmy zaproszenie dla Łukasza, który jest w naszym kalendarzu jakżeż ważną postacią. Pięściarz, który na co dzień pracuje w księgowości DEMA Promotion Polska. Dostaliśmy zaproszenie do Anglii na 15 czerwca na walkę 10-rundową. Zobaczymy, rozważamy tą propozycję. O, mieliśmy przyjemność. Pani pojechała, Fifciu może wróci zaraz do nas. Dzisiaj o motoryzacji, ale wróćmy na chwilę do naszego kalendarza. Wydaje mi się, że te wszystkie tematy, które zaczynamy poruszać w tym kalendarzu, są na tyle istotne, że nawet nie sama sprzedaż kalendarza będzie ważna, jak cała ta rozmowa na temat tego, jak pies czuje i jak go trzeba szanować, bo on nas ludzi szanuje przecież. Fifi ma tą przyjemność, że poznał najwybitniejszych polskich pięściarzy. W domu miał przyjemność kiedyś porozmawiać sobie z panem Jurkiem Kulejem, dwukrotny złoty medalista. Teraz do kalendarza zgłosił akces Jerzy Rybicki, ostatni polski mistrz olimpijski. No oczywiście od początku akcję popiera nie kto inny, jeden z najwybitniejszych polskich pięściarzy, Paweł Skrzecz. Mieliśmy kiedyś takich dwóch znanych bliźniaków, Paweł i Grzegorz. Paweł w zasadzie do dzisiaj jest bardzo czynnym sportowcem, trenerem, sędzią bokserskim. Między innymi opiekuje się Krzysiem Diablo Włodarczykiem. Nam pomaga, jeśli chodzi o Łukasza Maszczyka. Prawda jest taka, że pięściarze to bardzo życzliwi ludzie, bardzo inteligentni. Żeby móc boksować w tej klatce, w tym ringu, trzeba być naprawdę bardzo wrażliwym, czułym człowiekiem. Zauważcie Państwo, jak to jest, kiedy jest walka bardzo krwawa, bardzo ciężka, ale zaraz po walce, kiedy te emocje opadają, ci pięściarze potrafią się do siebie przytulić, potrafią ze sobą rozmawiać, nie ma w nich urazu i to jest właśnie fajne w boksie. Następna sprawa, kibic bokserski. To też jest taki dziwny kibic, który nie tylko dopinguje swojego zawodnika. Jeżeli widzi, że przeciwnik był lepszy, to kibic bokserski potrafi wynagrodzić brawami przeciwnika. To jest niespotykane w innych dziedzinach sportu. I jeszcze jedna rzecz, jakżeż istotna. Nie ma nic trudniejszego jak trening bokserski. Tutaj jakbyśmy się mogli dostać, za chwilę pokażemy Państwu może kawałek nawet treningu bokserskiego, ale to na to będzie może innym razem czas. Wracając do auta, to jest taki samochód już troszeczkę kultowy, bo tak jak powiedziałem, to V8, które przechodzi do legendy.
Dla wszystkich tych, którzy nie mieli przyjemności przejechać się takim samochodem, oczywiście za kierownicą, bo to wtedy dopiero można zrozumieć tą nieprawdopodobną radość z jazdy. Tu ta reklama BMW rzeczywiście nie kłamie, to jest prawdziwa radość z jazdy. Do niedawna był taki pogląd, że samochody marki BMW to są dla ludzi w dresach i tak dalej. To jest takie szufladkowanie. Ja myślę, że kiedy bliżej się przyglądamy czy ruchom kibicowskim, czy nawet ludziom z marginesu, to się okazuje, że potrafią mieć dużą wrażliwość, tylko trzeba ją dobrze ukierunkować czasami. Ta akcja społecznościowa oczami Fifiego, pięściarze, bokserom i nie tylko, ma wywołać dyskusję. Tak naprawdę nie zależy nam na tym, żeby zarobić na kalendarzu jakieś niesamowite pieniądze. Oczywiście każdy grosz, który zarobimy, przeznaczymy na karmę dla tych piesków, które tego bardzo potrzebują. Dla tych szczególnie gdzieś na prowincji, gdzie te ich brzuszki są od dawna puste, bo Fifi ma dobre życie. Fifi ma możliwość dwukrotnie wychodzi na spacer, ma zawsze świeżą wodę. A jaki uśmiechnięty jesteś, gościu, jeju. Dzisiaj to była ajty, co? Pan Piotr przyjechał, dał ciasteczko, no niewytrzymanie. Pani pojechała tam zobaczyć, gdzie jesteś, widzisz, pani też o tobie myśli. Na sekundkę jeszcze tylko dorwiemy się do tej płyty, którą obiecałem Państwu kawałek pokazać. Tam mamy zarejestrowany trening akurat bokserski. Więc chwilkę... O, pani nas dogoniła, proszę bardzo. Mówią, że są samochody szybkie i samochody służbowe. Siedź, Fifuńku, jeszcze chwilę. Siedź, kochany, chwilę, coś pokażemy. Coś pokażemy tutaj oczami nie tylko Fifiego. Pani tutaj z nami chce rozmawiać. Możemy panią dopuścić, ale my na razie, proszę pani, staramy się zobaczyć trening pięściarski.
A mogę go wziąć?
Może pani wziąć. Pani wszystko może, proszę pani.
Malutki, bo cię zamęczą.
O, nie chce nam się... O, mamy. To jest oczywiście trening amatorów, który poprowadził jeden z najwybitniejszych polskich pięściarzy, też człowiek, który bardzo wspiera nasz kalendarz i nie tylko, wspiera wszystkie nasze działania charytatywne, ambasador Fundacji Dyplomaci Dzieciom, wybitny polski pięściarz Paweł Skrzecz. Jesteśmy na salce treningowej, gdzie na co dzień trenują zawodnicy tacy jak kolega Szpilka, Wawrzyk, Krzysiek Diablo-Włodarczyk i wielu, wielu innych. Nasza grupa to jest film prawdopodobnie sprzed 3 czy 4 lat. To jest bardzo amatorski trening, niemniej pokazujemy w nim trud treningu bokserskiego. Nie ma nic piękniejszego niż trening bokserski. To jest akurat rozgrzewka. Może tu nic specjalnego nie widać, koordynacja w ciągłym biegu. Później będzie tarcza, później będzie skakanka i walka na przyborach. Myślę, że to pokażemy z tej płytki, Piotr. Nie musimy teraz całego tego przegrywać, prawda?
Pewnie, że
Także wyłączamy się.